Dobry wieczór wszystkim. Serdecznie witam na dzisiejszym spotkaniu, podczas którego pan doktor Mateusz Piskorski wygłosi wykład na temat wschodniej polityki Polski. Myślę, że zainteresuje Państwa ten wykład, ponieważ pan doktor jest uczestnikiem takim, który był tam, widział to, czyli nie jest jakiś teoretyczny, tylko po prostu z własnej autopsji opowie Państwu. I oddaję głos panu doktorowi.
Rewolucja roku 2004, 22 lutego, wydarzeń, które można określić mianem zamachu stanu, bo to był zamach stanu. To był zamach stanu w sensie politologicznym. Ja nie mówię o tym, czy on był dobry, czy zły, czy przyszli lepsi, czy gorsi do władzy, ale przyszli w drodze nielegalnej, w sensie konstytucyjnym. W sensie konstytucyjnym nie ma takiego pojęcia jak ucieczka prezydenta stanowiąca podstawę do jego impeachmentu. Konstytucja określa jasno. Śmierć, choroba niepozwalająca na sprawowanie urzędu lub zrzeczenie się, plus droga do impeachmentu, procedury usunięcia z urzędu prezydenta, która trwałaby około 3 miesięcy, bo wymagałaby przejścia przez żmudną procedurę najpierw w parlamencie, w Radzie Najwyższej Ukrainy, a później w Sądzie Konstytucyjnym Ukraińskim. Dopiero po decyzji takiego Sądu Konstytucyjnego byłoby możliwe usunięcie z urzędu Wiktora Janukowycza, więc zostało to dokonane w sposób nielegalny. To na tym poprzestańmy. Następnie mamy do czynienia z sytuacją, kiedy nowe władze, nie będę w to wnikał.
Za zgodą uczestników życia politycznego.
Jeszcze raz mówię, że z punktu widzenia prawa ukraińskiego było to działanie nielegalne.
Za zgodą wszystkich uczestników życia politycznego.
No? Nie wszystkich uczestników, przepraszam, zaraz o tych niektórych uczestnikach mogę powiedzieć, którzy na to zgody nie wyrażali, ale zostali
Putin, Miedwiediew, Łukaszenko.
fizycznie zaatakowani, proszę pana. Są takie, nie, ogląda pan czasami pewnie filmy na kanale YouTube, na różnych tam filmikach, proszę sobie obejrzeć dosyć wyraźnie.
No, oglądałem ostatnio pana film, gdzie pan mówi, że na Krymie były demokratyczne wybory.
Ja tylko powiem o tym, że jak powiemy o demokracji, to niech pan zobaczy na jedną rzecz.
Nie mówmy naraz, naprawdę.
Niech pan popatrzy na to, co spotkało na przykład lidera Komunistycznej Partii Ukrainy ostatnio podczas ostatniego posiedzenia Rady Najwyższej Ukrainy, który został po prostu fizycznie napadnięty przez deputowanych niejakiej Swobody.
Czy mnie pan straszy teraz?
Tak? Niech pan zobaczy na to, co spotkało kandydata na prezydenta Olega Cariowa, deputowanego Rady Najwyższej zresztą, który został dopiero co pobity i leży w tej chwili w szpitalu. No naprawdę nie mówmy o tym, że za zgodą wszystkich uczestników, bo bez zgody dużej części Partii Regionów, bez zgody Komunistycznej Partii Ukrainy, czy nam się podoba, czy nie, te partie tam są i oni są tam reprezentowani i oni zgody na takie postępowanie, znaczy nie brali w ogóle udziału w głosowaniach, wielu z nich, a ci, którzy brali udział w głosowaniach, nie głosowali za rozwiązaniami przyjmowanymi przez Radę Najwyższą pod wodzą niedawnej opozycji.
Cofając się w taki sposób, możemy stwierdzić, że ONR, który pan popiera, też nie brał udziału w porozumieniu
Krótko mówiąc, można powiedzieć, że tak
Ale
pokojowym Woodstocku.
naprawdę, właśnie, no ale to jest kwestia, tak naprawdę możemy powiedzieć jedną istotną rzecz.
przepraszam, moment. Naprawdę, ja proponuję, że... Moment, moment.
Możemy powiedzieć jedną istotną rzecz, która polega na tym, że To, co się tam wydarzyło, było niezgodne z prawem ukraińskim. Ja tylko to na tym etapie mówię i to, czy ktoś się z tym zgadzał, z polityków, nawet gdyby się wszyscy zgadzali, cała Rada Najwyższa, proszę bardzo, 100% głosów się zgadza. Nieważne, bo w takiej sytuacji parlament cały gremialnie łamie obowiązujące przepisy prawne i konstytucyjne, to wszystko. Dając tym samym pretekst mocarstwu sąsiedniemu, czyli Federacji Rosyjskiej, do takiej, a nie innej interpretacji wydarzeń kijowskich. To jest oczywiście danie pretekstu, oczywiste. Banalna rzecz.
Czy samoobrona łamała kiedyś polskie prawo w interesie społecznym?
Ale czy naprawdę możemy poczekać?
Następnie są kolejne sytuacje
Czy blokady na drogach nie łamały prawa?
Naprawdę, naprawdę będzie czas na to, ja bardzo Państwa proszę.
masz rację, sytuacje takie jak sytuacja związana, proszę Państwa, z, no, można powiedzieć, bezprecedensowym, głupim wręcz w moim przekonaniu i samobójczym ogłoszeniem przez część właśnie owej przyszedłszej do władzy już opozycji odwołania tak zwanych ustaw językowych, które miały wymiar symboliczny, bo one zapewniały w niektórych regionach, tam gdzie żyła określona mniejszość narodowa i dotyczyło to Węgrów i dotyczyło to Rosjan, no oczywiście w największej mierze Rosjan, między innymi Krymu, doszło do dyskusji na temat anulowania tak zwanej ustawy o prawach mniejszości językowych. Nieważne, że Turczynow, pełniący obowiązki prezydenta, przewodniczący Rady Najwyższej, nowo wybrany, wycofał się z tego, ale zaczął już na ten temat dyskusję, na temat tego właśnie kruchego kompromisu językowo-tożsamościowego. Dominuje tam niestety jeden przekaz, jedna narracja, narracja o charakterze skrajnie nacjonalistycznym.
Od szczegółu do ogółu. To znowu jest fałszerstwo.
Niestety mamy do
Ale wiem, proszę
Proszę
czynienia
pana,
zauważyć, że pan wskazał na
z...
ale...
jedną flagę i mówi pan,
Ja panu, zaraz tu kolega panu poda fotografię, niech pan zobaczy
że dominuje jeden pogląd.
Czy
fotografię.
To, że w Chojnicach,
kłanianie się czerwonej gwieździe to jest
to, że burmistrz
Ja nie
nawiązanie do ideologii, czy
Ale
Chojnic kłania
widziałem.
nie?
się radzieckiej gwieździe, nie oznacza, że my jesteśmy Rosjanami i życzymy sobie
czy panowie możecie naprawdę wytrzymać do końca samego... Naprawdę, naprawdę, no
Oczywiście.
radzieckich czołgów na ulicach.
jest pewien...
Pan od jednego incydentu wychodzi do uogólnienia, które jest zupełnie
A ja myślę sobie tak, że ja nie pamiętam.
Ale za chwileczkę będzie miał pan tę okazję wygłosić,
nieuprawnione.
Ja
ja panu to gwarantuję.
Ale ja nie mogę słuchać kłamstwa.
nie pamiętam.
To jest szkoła, wie pan?
Może pan sobie przecież zanotować, prawda?
To jest szkoła. Tutaj nie można kłamać bezkarnie.
Ale pan też uniemożliwia słuchanie innym ludziom.
Ale w szkole jest dyscyplina, proszę posłuchać, dobra? A później pan będzie...
No dyscyplina, która dotyczy najpierw tych, którzy wykładają, dyscyplina intelektualna, a nie prostytucja intelektualna.
Dyscyplina najpierw... Tak. Ale...
To za chwileczkę pan nam wykaże, że to jest prostytucja, naprawdę. Jeżeli pan będzie prowadził wykład, to ja panu nie będę przerywał.
Kto inny wykazuje?
Oczywiście. Na pewno jest pan przygotowany, ma pan mnóstwo argumentów. Był pan wielokrotnie na Euromajdanie. Ma pan inne dokumenty dotyczące tego Euromajdanu i wówczas będziemy...
Nie. Nie przyjmuję delegacji prosto z Moskwy. Powinien pan powiedzieć najpierw, skąd bierze środki na utrzymanie pana instytutu.
To pan opiera się na dokumentach jednak.
Będzie okazja zadać to pytanie, naprawdę.
To nie jest pytanie.
Ale wie pan, im dłużej pan będzie przeszkadzał,
Ale dajmy ideologowi wygłosić jego linię.
Każdy człowiek, który tu przychodzi.
im dłużej pan będzie przeszkadzał, tym dłużej zejdzie, dopóki dojdziemy do pytań.
Ale
To nic, mamy czas.
Czekaliśmy 25 minut, bo panowie zdecydowali się na kawę, a nie na rozpoczęcie wykładu.
Po to tu przyszliśmy.
jaki jest sens? Nie, czekaliśmy jeszcze, że miało dojść parę osób, które doszły zresztą, tak?
Czekaliśmy też na innych ludzi.
I czekaliśmy na wszystkich uczestników, za co przepraszamy. Tak? Naturalnie, ma pan rację, ma akurat. Stwierdziłem, że warto było zaczekać na to, że aż wszystkie osoby, które mają chęć uczestniczyć w spotkaniu i dyskutować w sposób kulturalny, podkreślam, mogą tutaj się pojawić. Natomiast wracając, bo pan próbuje wszelkimi dostępnymi sposobami rozbijać to spotkanie, łamiąc zasady kultury i debaty.
Wskazać kłamstwo i manipulację.
To jest właśnie, wie pan, to jest właśnie takie typowe niestety dla dużej części polskich polityków, którzy w różny sposób próbują jeden drugiego zakrzyczeć, prawda?
Putinowskie.
Jak banderowcy, coś takiego.
Zakrzyczeć tym krzykiem, prawda, zamienić ten krzyk na argumenty.
To nie chodzi o krzyk, proszę pana, to chodzi o fundamentalną uczciwość.
Pan zaraz o swojej wizji uczciwości opowie. Ja pana zapraszam, żeby pan ze swoją wizją uczciwości pojeździł po różnych spotkaniach, porozmawiał, żeby pan ze swoją wizją uczciwości pojechał do Kijowa, do Doniecka, do różnych innych miejsc, zweryfikował może tą wizję uczciwości, prawda?
Na Białoruś, do Syrii, do Egiptu.
I wtedy porozmawiamy również, tak.
Do Sudanu.
Bardzo, bardzo pouczające, bardzo pouczające. To wszystko jest bardzo pouczające.
Kogo pan jeszcze będzie legitymizował?
Świat jest bardzo pouczający, wie pan. Jego obserwowanie jest niezwykle pouczające.
Nie zdążył pan legitymizować Stalina i Hitlera, ale gdyby
No ale nie, naprawdę, wie pan...
Kim
Ale
urodził się pan wcześniej...
Philby też dużo podróżował.
przepraszam, może poprowadzić wykład, może się zamienicie, co? Ja mam taką propozycję.
Znaczy, no ja nie ma problemu.
Tak? No to zamieńcie się.
Słuchaj, mógłbyś właśnie wykład wygłosić.
Mogę prosić o tekst?
Proszę bardzo.
Proszę bardzo. Na prośbę organizatora chciałbym wspomnieć, kim jest pan Mateusz Piskorski.
Zamieńcie się. Tak, oczywiście. O, ale oczywiście, jasne.
Dziękuję bardzo.
Bo to nie ma sensu przerywać cały czas.
Który mówi m.in. o Euromajdanie. Widać duży profesjonalizm tych, którzy organizowali protesty. Słyszeliśmy o aktywności kilku ambasad i organizacji pozarządowych, które są finansowane i wspierane przez obce państwa. Powtarzał w ten sposób rosyjską wersję, jakoby Majdan był skutkiem intrygi Zachodu. W lutym protestujących nazwał wprost ukraińskimi Hitlerami. Innym obserwatorem był poseł Adam Kępiński, który
Ale zaraz, no miało być o Mateuszu Piskorskim, prawda?
uczestniczył w obserwowaniu wyborów na Krymie. On także, podobnie jak pan Mateusz, legitymizował te wybory i mówi, że były w 100% demokratyczne.
Skończyły się pieniądze z Moskwy, zaczął się wstyd i spotykanie swoich kolegów politycznych na korytarzach. I okazało się, że zmienił wersję. Wtedy wersja była już troszeczkę inna. Tak przedstawiał przebieg wyborów.
Ale to pan do pana Kępińskiego teraz zmierza.
Nie mam wątpliwości, że atmosfera i entuzjazm wyborczy na Krymie w trakcie odbywającego się referendum o przyszłości Półwyspu to jedynie emocje obecnych tam obywateli narodowości rosyjskiej. Czyli dalej.
Dobra, już tyle, jeśli chodzi o zarzuty.
Nie mamy wątpliwości, że reszcie społeczeństwa mogły towarzyszyć emocje strachu w obliczu obecnych na Krymie nieoznakowanych żołnierzy rosyjskich i ciężkiego sprzętu bojowego. Pamiętamy bowiem, że referendum zostało zbojkotowane zarówno przez krymskich Tatarów, jak i Ukraińców, którzy zamieszkują półwysep. W tych warunkach żadne zmiany terytorialne nie mogły być zaakceptowane. W 2005 roku jako poseł Samoobrony, obecny tutaj pan doktor, pojechał w ramach rosyjskiej misji obserwacyjnej na wybory do Naddniestrza, które prawdopodobnie stanie się następnym obiektem rosyjskiej agresji. Nieuznawanego na arenie międzynarodowej quasi-państwa na terenie Mołdawii.
Ale wie pan, ja przepraszam, że panu przerwę, tylko może by pan nie czytał z kartki, tylko powiedział o swoich poglądach na temat Ukrainy.
Agencje informacyjne cytowały udzieloną tam przez polityka wypowiedź, jakoby deklarował, że zrobi wszystko, by Polska uznała Naddniestrze.
Pan ciekawy.
Oczywiście te zależne od Rosji. Następne wyjazdy, m.in.
To zaraz, agresja rosyjska czy zależna od Rosji? Bo to się wyklucza, wie pan.
wybory wyrwanej Gruzji przez Rosję Osetii Południowej w 2011 roku. Ma na koncie kilka wypraw do Białorusi. W grudniu 2010 pojechał do Mińska razem z twórcą Samoobrony. W państwowej telewizji odrzucali zarzuty o niedemokratyczności zorganizowanych wyborów. Kilka lat temu uczestniczył także w legitymizowaniu dyktatora libijskiego Kaddafiego, który zapewnił im hotel i wyżywienie, jak podają nasze media, a nie słyszałem, żeby pan doktor ich o to skarżył.
Nasze media.
Reżim Kaddafiego upadł, pan doktor przestał go legitymizować. W czerwcu 2013 roku pojechał do Syrii, towarzyszył m.in. Szef ONR-u na Mazowszu Bartosz Bekier.
Nieprawda, nieprawda, kłamie pan i teraz się wtrącam, kłamie pan, kłamie pan, żaden szef ONR-u, kłamie pan, nie da panu dokończyć, nie jest szefem ONR-u, pan kłamie po prostu.
Obserwowali przesłuchania zatrzymanych nie szefem. Aha, ale towarzyszył panu Mateuszowi.
No to...
Wobec Asada pan Piskorski wypowiadał się życzliwie. Na portalu Oni o nas informował, że w rozmowie z Baku Today Twierdził także, że Bashara al-Assada odejście okazałoby się tragiczne w skutkach. We współredagowanym przez pana Piskorskiego w latach 90. piśmie Odala można znaleźć apel, by walczyć z obcymi naszej rasie doktrynami jak chrześcijaństwo, liberalizm, marksizm, zagłębiając tajniki narodowego socjalizmu i pierwotnego poganizmu oraz cytaty z Adolfa Hitlera, jak donoszą polskie media. Piskorski uważa, że w sensie symbolicznym Polska znajduje się pod amerykańską okupacją z tego to powodu, że na terytorium Polski stacjonują amerykańscy żołnierze, a po naszym niebie latają amerykańskie samoloty.
Polskie media.
Jako polski obywatel życzy sobie, abyśmy wyszli z NATO, nie byli zależni od Stanów Zjednoczonych, prawdopodobnie żebyśmy wrócili pod auspicja odrodzonego ZSRR. W wyborach parlamentarnych 2011 roku kandydował z ramienia Partii Pracy jako rekomendowany przez Samoobronę Polskiej Partii Pracy, tak jest.
Jeżeli pan potrafi tylko w ten sposób myśleć o czyichś poglądach, to ja współczuję tym metodom, które pan przyjmuje. Polskiej Partii Pracy. Znowu pan kłamie.
Zakładam, że w Polsce polskie partie kandydują do Sejmu, ale frakcja rosyjska jest.
A ja mówiłem o nazwie, a nie o narodowości tej partii. Jak pan już tak czyta, to chociaż pan dokładnie
Polska
A partie
czyta.
Partia Pracy.
mają narodowości?
Nie, no pan tak zdaje się sugerować.
Który pan?
Kluczowym faktem jest tutaj, że otrzymał 578 głosów, a więc zdecydowanie mniej niż większość radnych w Radzie Miasta Chojnice.
Nasz nowy wykładowca.
Także to jest ta legitymizacja, którą pan posiada. Słyszałem, że sporo pieniędzy dostaje pan od ruskich. Tutaj jest trochę ukraińskich hrywien. Mam nadzieję, że
A pan skąd ma takie?
od Juszczenki, zanim opuścił swoje stanowisko.
Tak?
Mam nadzieję, że dzięki temu sponsorowaniu,
Aha, czyli to Juszczenka panu płaci? To Juszczenka za ten występ panu zapłacił?
Dobra,
w dalszej części wykładu będzie więcej o Jekateriny.
Dobra,
ja myślę, że
Ja tymczasem dziękuję.
skończył już pan swój wykład? Już pan skończył
bardzo
Do widzenia.
wykład?
dobrze. Bardzo dziękujemy za
Dziękujemy bardzo.
W związku z tym, czy mogę mieć pytanie do pana?
chęć do dyskusji.